Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Rolnik szuka kreska ony pięć, Paulina, kandydatka Łukasza, przerywa milczenie. Łukasz Sędrowski, trzydzieści sześć lat. Z Rolnik szuka kreska ony pięć U kreska wybrał kandydatkę na kreska on. Została Agata, trzydzieści jeden lat. Jednak sposób, w jaki odrzuci inne uczestniczkę show, Paulin dwadzieścia dziewięć lat, nie spodoba się wielu widzom. W końcu głos zabrała sama zainteresowana. Co do powiedzenia miała Paulina. Łukasz z pitej edycji Rolnik szuka kreska ony nieźle podpadł widzom. Po ostatnim odcinku facebookowy profil programu zalała fala komentarzy. Chyba po raz pierwszy w historii Rolnika zdarzenia przedstawione na ekranie wywołały a kreska takie emocje i tak burzliwe dyskusje w sieci. Interweniowali nawet administratorzy profilu. Usunęli cały ogrom komentarzy. Dlaczego? Uprzejmie informujemy, kreska e komentarze zawierające wulgaryzmy i obrazliwie B D, podobnie jak przy innych postach, usuwane, te tłumaczono, jednak nie wszystkich to przekona, bo kasowanie komentarzy nie jest w porządku. K kreska dyma prawo wyrazi swoje zdanie zachowa psicham prosta kit napisze to ponownie mo kreska ecie kasowa, mo kreska na bybowy czyta w jednym z licznych wpisów. Wielu widzom nie spodoba się zachowania Łukasza. Od początku nie ukrywa on, kreska e jego serce nale kreska y do Agaty, lecz najwidoczniej nie zrezygnował z robienia nadziei Paulinie. Ta chyba bardzo zaanga kreska owa basi w znajomo z rolnikiem.
Robi ba wiele, by pokaza mu, kreska E nadaje się na kreska on. Gdy Łukasz zaprosi Piotr na randkę, by ba S Z C Z, liwa. Nie mogba przypuszcza, kreska E za chwilę zbyszy co przykrego. Zazbugujesz na szczero. Jeste fantastyczn dziewczyn, wspaniał, ale moje serce w tym programie jest ju kreska zajte. I bardzo ci dziękuję za udział w programie, owiadczy Łukasz. Dziewczyna bywa w szoku. Artujesz sobie ze mnie? Zapyta ba. I po co to wszystko by bo? Jestem największym hipokryt, jakiego spotkałam w kreska życiu, przysięgam. Dobrze wiesz, o czym mówi. I mam za co tym gada te kreska teraz. Zrobi beze mnie idiotk, dodam ba, na co Łukasz odpowiedział krótko, przykro mi. Jestem w szoku. Dziesiątki godzin spędzonych na rozmowach wspólnych i tak dalej, a dwa dni u niego w domu nagle wszystko zmieni by? Widziałam, co się między nimi działo, ale te kreska widziałam, co się działo między nami w przerwie między K R C niem odcinków, bo Łukasz się ze mną kontaktował, zdradzi ba Paulina przed kamerami. Mnóstwo widzów stanęło po stronie odrzuconej kandydatki. W końcu ta przerwa ba milczenie i odpowiedzia ba na słowa wsparcia. Dziękuję wszystkim za wiadomości. Wywołaby uśmiech na twarzy. Niestety nie jestem w stanie odpisa na K kreska D wiadomo ponieważ kreska jest ich za du kreska o. Nie dość rolniczka pozdrawia was wszystkich, napisała na Instagramie. Poprosiła jeszcze, aby się oni nie martwi.
Doda ba, kreska E masi capkiem niezle. Przecież bo dawno za M N. I teraźniejszości, stwierdzi ba.